No siemano, tutaj druga część. No i gramy oczywiście w Tycoona. Okej. Już widzimy, że będzie następne piętro. Więc sobie oczywiście wejdziemy. Nie. Nie chcę spadać. Okej. Jesteśmy na moim kolejnym piętrze, które łączy się z tym piętrem, którego jeszcze nawet chyba nie robiłem. O, wiedziałem, że tego już nie rozbudowywałem. Okej, jeszcze to... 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 Dużo rzeczy tutaj nie robiłem. O, widać, że to sypialnia. Aha, mam za mało kasy. No świetnie, po prostu świetnie. Okej, idziemy, idziemy. Ładna ścianka. Aha, jaki kotek z masłem. <laughs> Wygląda tak dziwnie i fajnie. O, o jaki koteczek. O, koteczek to mój nick. Więc y, koteczek jest na y, obrazie, czyli to ja, bo ja mam nick koteczek. Okej. Wszystko muszę sobie robić, tak. Okej. Zejdziemy sobie na dół. Ponownie musimy, żeby sobie trochę rzeczy zrobić. Okej, coś tu jeszcze jest do roboty? Nie ma. Okej. To my... O, tutaj jest jakaś rzecz. Ładne nawet, ale na razie nadal musimy zbierać kasę. <laughs> Bardzo fajne to. <laughs> Wcale nie, to było ironicznie powiedziane. Bo ja nie lubię zbierać kasy w Tycoonach. Przepraszam za komentarz, jak zwykle. To by była ostatnia część, ale tylko tak informuję. Później dopiero się skończy.
Szkoda, że nie mogę wejść do auta. Aha, jednak mogę. Jakby... Aha, nie da się jechać. Jak ja mam z tego wyjść? A! Okej, jakoś wyszedłem. Kliknąłem redstone. Okej, idziemy. O, część kolor. Ciekawe, co to robi. Zawsze są rzeczy tylko za Robux, nie polecam wchodzenie na świecące kafelki, bo wszystko tutaj będzie za Robuxy. Miałoś nie świecić! Pani, miałaś nie świecić! O, no to. Okej, idziemy sobie znowu na górę. I jest. Ile tego jeszcze może tu być? A! Daję kasy niepotrzebnie. Tak jak Skiderus na twarz. Hmm. A! Dobra, idę po kaskę, idę po kaskę, idę po kaskę, idę po kaskę. Nawet niepokaźna sumka. Po co ja to kupowałem? Wcale nie chciałam kupować. Przepraszam. No i widzicie, przez przypadek kupiłam coś, czego nie chciałam. Okej, kolektujemy niepokaźne jak zwykle sumka. Dobra, teraz zaczynamy takie coś, co się nazywa farmienie, tylko nowe, jak ja to mówię. Czyli po prostu farmię, co się tutaj respi. Żeby mieć później dobre rzeczy. Czekam na lepsze. Czekam, czekam.
Okej. dziesięć tysięcy chociaż troszeczkę zrobi. Tutaj roboty. Ha, w ogóle nie zrobi roboty, bo już wszystko wydałem. Ba- Basen, jupi! Chodzę do basenu w ubraniach. Idziemy. Okej, coś to przynajmniej zrobili. Stairs. Okej, i mamy takie coś na następne piętro. Jupi, zjeżdżalnia! Poczekajcie, zjadę sobie. Dobra, i jedziemy! Juuu! Ała, walnąłem się o ścianę. Dobra, już się nie wygłupiam, bo jak to mówić, trzeba, trzeba grać, trzeba grać, a nie się bawić. Okej, dziesięć tysięcy, dziesięć milionów plus jakieś tam tysiące. A. Okej, widzowie, no to zobaczymy się w części, naj, następnej części i od razu informuję, że nie będzie ona tak szybko. Do zobaczenia w następnym odcinku.